Obiecywałem sobie po Pluto naprawdę wiele. Liczyłem na historię, która mnie poruszy, która wymknie się pewnym standardom, która ukaże życie robotów wśród ludzi w zajmujący sposób. Opinie o tytule sugerowały, że moje oczekiwania zostaną spełnione. Czy tak było w istocie? Czy historia duetu Urasawa-Tezuka jest czymś wyjątkowym? Przekonajmy się. Oto pięć wniosków, do jakich doszedłem po obejrzeniu Pluto. W razie czego materiał jest wolny od większych spoilerów. Startujemy. Gesicht to średni protagonista. Początkowo wszystko zmierzało w dobrą stronę. Detektyw sprawiał wrażenie protagonisty wręcz skrojonego pod taką historię. Kompetentny, odpowiedzialny, dobrotliwy blondyn szybko wzbudził moje zaufanie. Pragnąłem mu towarzyszyć i to uczucie nie opuściło mnie do samego końca. Z każdym kolejnym epizodem Gesicht coraz bardziej wzbudzał mój zawód. Zakładałem, że bohater przejdzie wreszcie jakąś przemianę. Porzuci maskę profesjonalisty, stanie się postacią bardziej kompleksową, stanie się bardziej uczuciowy. Chyba właśnie tego brakuje mi w konstrukcji Gesichta najmocniej. Złożoności oraz uczuć. Właściwie tylko jedna sytuacja pozwala poznać nam bohatera od tej emocjonalnej strony. To trochę mało, biorąc pod uwagę długość historii. Możliwe, że drugi seans zmieni moją opinię o Gesichcie. Na razie jest ona mocno przeciętna. Uran jest ciekawsza niż Atom. Nie wiem, czy podzielacie moje zdanie. Osobiście bardzo żałuję, że bohaterka nie otrzymała więcej uwagi. Moim zdaniem Uran posiada atrakcyjniejszą osobowość niż Atom, a już na pewno ma od niego więcej ikry. Poza tym posiada wspaniałą zdolność. Wyczuwanie emocji ludzi oraz zwierząt jest fantastyczną, szalenie intrygującą umiejętnością. Umiejętnością, wokół której można zbudować naprawdę wartościową historię. W mojej ocenie zdolność Uran została zaakcentowana zdecydowanie w zbyt małym stopniu. Identycznie sprawa ma się z samą bohaterką. Uran otrzymuje co prawda pięć minut chwały, jednak następnie znika, nie odgrywając w anime już żadnej roli. To smutne. Odsunięcie dziewczynki na boczny tor działa mocno na niekorzyść serialu. Kilka fragmentów łapie za serce.
Wobec tego punktu powinniśmy być chyba zgodni. Pluto posiada poruszające momenty, obok których ciężko przejść obojętnie. Relacja Duncana i Northa świadczy o tym najlepiej. Więź pomiędzy bohaterami przypomina o bezsensie wszelkich uprzedzeń oraz wartości uporu w uszczęśliwianiu ludzi. Na uznanie zasługuje też znajomość Uran i bezimiennego robota, obdarzonego wspaniałą zdolnością. Życzliwość dziewczynki, a także niewinność, zagubienie oraz łagodna natura robota przyciągają, a jednocześnie powodują strach o jego przyszłość. A oglądając Pluto, chciałem się właśnie tak czuć. Nie mógłbym zapomnieć też o fragmentach z Gesichtem i Muhammadem Alim, uroczym robotem. Mimo wszystko spodziewałem się znacznie większej liczby podobnych scen. Zakładałem, iż historia zwróci baczniejszą uwagę na położenie robotów, przedstawi mi ich problemy nieco dokładniej. Elementy slice of life zostały jednak szybko zdominowane przez akcję. Pozostało mi się zadowolić tym, co jest. W mojej ocenie wymienione sceny stanowią jeden z dwóch największych atutów anime. Drugim z nich jest animacja. Animacja jest świetna. Naprawdę ciężko mieć wobec niej jakiekolwiek zastrzeżenia. Projekty postaci są znakomite, a sposób ich poruszania spełnia wszelkie wymagania. Wspaniale prezentuje się również kolorystyka. Wyrazistość barw momentalnie zwraca naszą uwagę. Sprawia, że patrzenie w ekran jest jeszcze przyjemniejsze. Stwierdzenie, iż kolorystyka wyróżnia Pluto na tle innych tytułów, nie będzie chyba przesadą. Identycznie sprawa ma się z grafiką komputerową. Produkcja posiada znakomite C G I. Wygląd trąby powietrznej, którą oglądamy w siódmym epizodzie, dosłownie zwala z nóg. Taką grafikę chcę oglądać jak najczęściej. Imponująco wyglądają też płomienie, które wydobywają się z napędu Atoma. Żadnych uwag nie można skierować także wobec jeżdżących pojazdów. Krótko mówiąc, animacja paluszki lizać. Schematyczność. To niestety największa wada Pluto. Wada zaniżająca jakość tytułu wręcz drastycznie.
Nie trzeba być Sherlockiem, aby szybko pojąć, jaki los czeka siedmiu wspaniałych robotów. Fabuła ani razu nie zamierza nas w tym względzie zmylić. Nie wykonuje żadnych trików, fabularnych ewolucji. Idzie tym samym wytyczonym wcześniej szlakiem. W efekcie los siedmiu wspaniałych szybko przestał mnie angażować. Nie pomaga w tym również konstrukcja poszczególnych robotów. Delikatnie mówiąc, nie są to postacie wzbudzające sympatię, wyróżniające się czymś wyjątkowym. Wyjątek stanowi Epsilon, wcielenie łagodności i dobra. Mimo wszystko ciężko piać z zachwytu nad jego osobowością czy uczynkami. Sytuacji nie poprawia łatwo przewidywalne, potwornie schematyczne zakończenie oraz dwa zabiegi fabularne, których wystąpienia na tak wczesnym etapie kompletnie nie kupuję. Summa summarum, mniej więcej od czwartego odcinka przestałem łudzić się, że historia podniesie swój poziom. Kontynuowałem ją już tylko po to, aby ją dokończyć. A to nigdy nie wróży nic dobrego. Co tu dużo mówić, Pluto niezwyczajnie rozczarowało. Nie przypuszczałem, że fabuła będzie tak przeraźliwie schematyczna, a umieszczeni w niej bohaterowie, szczególnie ci drugoplanowi, praktycznie nie poruszą mego serca. Sytuację ratuje kilka pamiętnych fragmentów oraz wspaniała animacja. To jednak o wiele za mało, by Pluto znalazło specjalne miejsce w moim sercu. I obawiam się, że kolejne seanse mu w tym nie pomogą.